Ja powiem świat.
<laughs> Ja powiem en- energia.
Boże święte! Jestem ciekawy, czy o to mu chodzi. Zrobię jakby na bazie tego. Atmosfera? To w tą stronę to ma iść?
No i wy macie chyba jakieś...
Co?
Znaczy ja pytam o jego słowo.
No ale to jest twoja, to jest słowo twoja atmosfera, tak?
Tak, ale nawiązując do niego, czy o to mu chodzi?
Einstein.
Żeby tak sprecyzować, to powiem nauka.
Ja powiem mm, kwantowy. Świat kwantowy.
Okej.
Mhm. Ja powiem szkoła.
No dobra.
Nie no, to, to jest jakiś safe, no kurde, płaczek tu, ej, bez kitu. Co w ogóle to za hasło?
No ja jestem safe.
Ale nie.
Mu chodzi o to, co mi chodzi z tym światem, ale jak on nie przytakna przy to, ja nie wiem, o co mu chodzi. To wiecie, o co chodzi z światem?
Hmm.
No ja nie. No przy takim haśle nie.
No ja, ja nie, nie rozumiem. No dobra. Niech Szymon mówi.
Mendelejew.
Mm.
Co by tu powiedzieć, żeby nie nakierować?
Może no, ty lepiej rób safe calla, a nie żeby
No,
Dej, dej, zrób save,
kierować.
ty lepiej daj.
Ty lepiej safe calla rób.
Seba, bo...
Mm.
Dawaj, musisz się wyklirować, inaczej jest po tobie na pewno.
No to powiem fizyka.
<laughs> Po Einsteinie.
I kwantowy. <laughs>
I, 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 i Mendelejew i tak dalej, nie?
Głosować zajebiście.
Do... Ja daję mysz.
Mhm.
O kurde, to dobre. To dobre, to fajne.
Dobre, dobre, bardzo dobre, dobre, dobre.
To fajne dałeś.
<laughs> Dzięki, wow, I love it.
Eksperyment.
Nie, bo tu mam tą, tą.
Tak.
Mhm. Doświadczenie.
No, a ja mam tylko ten, że albo nikt nie jest, albo Seba to jest.
No, mi się też tak wydaje.
To są moje dwa opcje.
Ale nie zaczynasz takiego słowa jak zna
No, ale przez
No, to mi, to
świat.
świat,
No Boże,
mi najbardziej nie pasuje, no.
przez świat ja na
no!
Dobra, Seba, ja
Sebę głosuję.
No,
zaraz.
Seba.
Seba.
Ale wy jesteście chuje, nie?
Co?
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 No tak. Ale wiecie, dlaczego zacząłem?
A!
<laughs>
Seba, witamy w klubie.
Co?
Witamy w klubie!
<laughs> Co ty miałeś? Co ty miałeś? Batety to miosło! Ja, każdy był impostor oprócz Pawła. Oprócz Pawła.
Słuchajcie, wejdź na w w w kropka impostory kropka p l, tam znajdziecie naszą grę, przy której wspólnie możecie spotkać się ze znajomymi, spędzić miło czas i zagrać w jedną z najlepszych gier w tym roku.
Download.